Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku 50 walk zawodowych, 26 lat doświadczenia. Trenował w Anglii od 2005 roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas BJJ. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła! Siemano panowie, te zacne tło za mną to znaczy, że jestem w lawecie Ślązaka. Byłem na kładzie z małym i z moją. Urwał sworzeń, końcówkę wahacza. 125 Juniora ma jakiegoś 125 i chyba mu kupię 350, widziałem. Ale muszę przymierzyć, czy w ogóle dostanie. A to inna sprawa. Jadę na bazę rozliczyć się z Zeniem i zawieźć kłada na naprawy. To na dzisiaj, a później lecę na Kraków. Że mówię, kto jedzie u mnie dzisiaj. Jedzie Zenek, Sztokholm, Grzesiek, Nowy Kielce, Nowy Młody Kielce, nie ten nowy, nowy, bo już jest Kielce i Nowy Kielce. To Nowy Kielce i Kielce może pojedzie we wtorek albo w środę. Jakby on nie mógł, no to ja będę musiał chybnąć. Ale będę szczery, nie chce mi się. No i to tyle. Dzień doberek, panie Zenek, chłopie. Co tam? Młody kłada rozwalił. Tak. Nie, no chłopie, szczęście, bo wiesz co, tam gdzieś jeździ po tych wertepach i nagle wziął i ten, i już wracamy się, już wracamy, a tu puh, tak mu spadł. Cówka wahacza rozwalił. Sworzeń upadł mu. Dźwigłem go do góry i na to mi go i przyciągłem, wiesz. Tata, koło mi się rozwaliło! Ale powiem ci, tu by się go dało włożyć na opartego, nie? Tak w ten. No, dałoby się go włożyć, nie?
<laughs> Na trytytkę będzie jeździć.
Dałoby, tak myślałem właśnie, go nie miałem trytytek, kurwa.
Ale wymienić?
Panie kopie, wiesz co, nie, dam mi wymieni go gościu. Myłem kłady, dałem 10 zł za mycie. Powiem ci, że wiesz co myślę? Dobry by był biznes?
Ale kurwa sucho w nim masz. Gdzie tam smar jest?
Otworzyć myjkę mycia kładów.
No i na przykład teraz daję 5 dyszek zakłada, żebyś mi umył, to chętnie daję komuś. Bo to jest tyle tam walenia z tą wodą, z tym. I powiem ci, to by było, nie byłoby zły pomysł. Na lato, wiesz, jakiś taki masz plac jak tutaj, zrobić sobie myjkę, mynie kładów, ty, no myślę, że kurwa. Nie? No nie dla ciebie, Zenek, jak ty masz, kurwa, 700 zł dniówki u Michaela, to by się, chłopie, jak masz umyć sobie samochód swój, to płacisz ludziom, ale ja mówię o takich zwykłych ludziach, wiesz.
Prysknąć porządnie, wodą przyjdzie i zmyje.
Łańcuch też odpadł, spadł, coś mu się stało.
Łańcuch też.
No.
Lekko nie mają te sprzęty.
Lekko nie mają.
Lepszy od samochodu.
Kumpel kupił Kujimoto, taki gówno, nie? Z wyglądu wygląda, no, jak jeden z naszych pracowników, ale nie będę mówił tu ksywy. No nie jest urodny ten Kujimoto, nie? Ty, ale chłopie, gościu mówi, że jest super. Ja mówię, chłopie, to jest Kujimoto, to jest jakieś Kuji Srudzi, chłopie. Ty, wsiadłem na to, jak to zapieprza. Kurwa, chłopie, mojego to robi w ogóle tam nie ma go. Chłopie, tak zasuwa, że nie wiem, tańszy o 2 dychy. Ma wyświetlacz, ma LEDowy cały, wiesz, taki normalnie jak Android. No kurwa, chłopie, zajebiście, tylko że wygląda słaby.
Ale ciekawe jak z trwałością.
Podobno, a właśnie na rankingu to podobno TCF Moto jest szóste w Chinach, a tam to jest na pierwszym czy na drugim, na drugim. Że to podobno podobne ma warunki do tych Polarisów.
Kurde. I jaki tam silnik ma?
No tysiączka. No urywa ręce, wyrywa ręce z tych. No chłopie, masakra. I co miałem mówić, no i odnośnie tego, nie? Kiedyś tam coś dałem do naprawy gościowi, coś mi się zerwał pasek i kumpel mówi, weź tam jedź do kumpla mojego, pojechałem do kumpla, on mi tam wytoczył jakieś dodatkowe tam tulejki, srejki, jakieś tarcze, nie? No i drugiego idę kumpla i mówi, chłopie, to jest jakiś partaż, to się na pewno zrobi dziadostwo. Jedyny dobry gościu to jest tutaj niedaleko. Ja mówię, no właśnie u niego byłem. Aha, to on jest najlepszy w Polsce. <laughs> Kurwa ty, jakiś gościu jest, że normalnie robi dla oryginalnych firm to czy te.
Ale każdego poprzednika jest najgorszy, nie?
Ciężki zarobas, człowieku, a ja do niego rozmawiam z nim jak wiesz, jak z Zenkiem z poczty, a to chłopie <laughs> gościu obrotu dwie banie, kurwa.
Porządnie.
Panowie, Zenek to jest największa złotówa, oczywiście zaraz po Gdańsku, nie? Przyjechałem, skroił mnie z kasy, wczoraj dał, dzisiaj mi skroił. Gdańsk też mi skroił, chłopie, dajcie spokój. Jadę, chłopaki, na razie. Co to są za goście? Jak nie jeden, to drugi. Ciężkie złotówki. Panowie, ktoś mi wpytał w filmie, jak działa mi to zabezpieczenie, że mam w tym. Taki zypcyk mam, patrzcie. Naciskam go i dopiero mogę zapalić. Co to jest, to nie wiem.
Okej, zamienione. Tam jest słaba, tu już będzie lepsza. Ta to w ogóle szmelc. Szmelc. Druga strona. Tylna prawa oś. Pójdzie na środek.
Jest jeszcze taka wewnątrz ją starło. No ale dobra, na środek pójdzie. Stąd idzie na środek. Tu wszedł nowy zapasik. A ta ze środka z tym powiedzmy ciemiączkiem, przecież to jest tak miękkie, że to jeszcze nie walnęło. W ogóle ten profil tego jest. Tu jest jakaś ten, ale tu jest chujowa. I ona pójdzie na zapas. Nie wiem, to jest miękkie jak nie wiem. Miękkie jak Denis Załęcki. Dobra.
Te Kerpen jest zjebane, tutaj nie ma żadnego zakazu parkowania. Zakaz się zaczyna za moją przyczepą. No i tak karteczka wpadła. Tutaj na tej drodze stało kilka lorek dla tej firmy. Się kłócili o parking, że policja się czepia. I gościu powiedział, że można się przestawić tam w uliczkę w lewo. Ale tam policaje, jak odjeżdżałem, znowu przyjeżdżały, wszystkim po kolei kartki wlepiali.
Za 300 metrów.
Nieważne, gdzie by się stało.
Na rondzie, pierwszy zjazd.
Te Kerpen jest zjebane pod każdym względem. Parking, organizacja, klucze wjebane w jedną skrzynkę i później wszystkie przeszukuje, zanim znajdzie prawidłowe. Jeszcze samochody poblokowane tako, że się nie da wyjechać.
No bez kitu kosztowało mnie to 30 euro. 30 euro. Ale złodziejstwo. Ale złodziejstwo. Ale złodziejstwo. Bo już kosztowało mnie to 30 euro. 30 euro wypożyczenie Bustera. Żeby jakiegoś trupa odpalić. Zaraz zobaczymy. 30 euro. Ha, za pierwszym razem, ale złodzieje. Naprawdę mam tego dosyć. 30 euro. 30 euro wypożyczenie Bustera. To są Niemcy. A miałem lecieć do Lidla. Pauzę już miałem kręcić. Wszystko na kable. On chce 30 euro za to, że podejdzie z Busterem. Jawna kpina. Jawna kpina. Pauzę już miałem kręcić. Nie dość, że auta były w innym miejscu.
Ja cię kręcę, ja nie mogę, ja nie mogę, nie. Fajna sztuka. 35 euro? Gościa chyba pogięło. Odpal to, odpal to, proszę cię. Jest tak słabe. Kurwa. Specjalnie tak zrobili, bo widzieli, że to kible są, nie dam 30 euro. Co to jest? Hyundai, Hyundai. Klucza nie widzi. Nie no, akumulator wyjebany jest jak kurwa mać. Nie no, prąd daje, kurwa, ostry iskrzy w chuj. Czemu to nie chce odpalić? Patrz, jakie specjalnie to zrobione. To jest tylko, żeby wydoić ode mnie 30 euro. Specjalnie to jest wszystko zrobione. A widzi mnie na bank z biura. Tylko poczeka koleś kiedy... Nie no. Nawet nie mogę się wysłowić, bo jestem tak wkurzony.
Panowie, jest środa chyba? Kurde, nie wiem, chyba środa. Z dobrych wieści jest taka wieść, że muszę jechać w trasę. Niestety, bo mam za dużo towaru, porozdawałem trochę. 4 samochody rozdałem, 5 rozdałem. Ale muszę kurwa jechać. Lipa, wam powiem, straszne, nie chce mi się. Jadę dzisiaj wieczorem. Siemano. Jest piątek. Miałem jechać do pracy w środę albo w czwartek. Ale powiem wam szczerze, nie chciało mi się. To pierwsza sprawa. I mój mózg podsunął mi rozwiązanie, żeby tam nie jechać. Ja mówię, dobra, nie jadę.
A na dodatek mój mały przeciął nogę. Biegał gdzieś na działce i zahaczył o jakąś... Zahaczył o drzwi, taka blacha była i rozciął nóżkę. Na zgięciu, tak jak jest stopa. I tak brzydko przeciął. Kurde, przychodzi, tata, też mam krewkę. Ja patrzę, a tam... Wiecie, jak na nodze się zaraz rozchodzi ta ranka i tak mu się rozeszła. Biduluś. 7 szwów miały chyba 3 wewnętrzne. To masakra. Napłakał się. No to jest drugi powód. I tak bym nie pojechał, i tak bym nie pojechał przez niego. Pojechaliśmy szybko z moją do szpitala. No i tyle. No. I po temacie. No ale summa summarum, no nie jechałbym, bo mi się nie chciało. No. Już to zaplanowałem, że nie jadę, bo mi się nie chce. Potem parę godzin później mały tą nogę rozwalił, no to już nie pojechałem. Ale teraz za to jadę, jest piątek, miał jechać ze mną, 7:30. Mówi, tata, obudź mnie, jadę z tobą na 100%. Ale obudziłem go, czekajcie, gdzie mam wlew paliwo. Chyba tu, kurde. Tak. Obudziłem go, ale mówię mu, synek, deszcz kropi, zostań w domu. Jadę do koleżki tam okolice Katowic, wziąć samochód, zawieźć do Gliwic. Nie, sorry. Z Katowic, okolice Katowic zawieźć do Oświęcimia. Jakieś Volvo mnie prosił. A później następny z miasta seksu i biznesu dzwoni mi, że mu jakiś przewiózł jakiś kontener i może to też zrobię. Miałem wysłać jakiegoś zawodnika swojego za to, na to, ale czuję się winny, że nic nie robię i może to zrobię. Z tym kontenerem to jeszcze nie wiem, czy mi się będzie chciało. Choć obiecałem teraz małemu iść spać, a jak pojadę potem, to pojedzie ze mną. Może załatwię to. Jest ze mną mój gościu, tak? Mój mały kumpel. Mój mały kumpeluś, no. Co muszę zrobić? Założyć hak. Bo niby z tymi hakami dokładanymi nie można jeździć, wiecie o tym? Też nie wiedziałem. Niby nie można z tym jeździć na stałe. Jeżeli jest ściągany, to nie można z tym jeździć. Fajny myczek, powiem wam.
Mikołaj, bo biorę przyczepkę, nie mam tej lampki, nie wiem, czy ją masz? Zmieniłbyś ją, co? Bo kurwa. Trochę inaczej się tu zakręty zbiera. Jeden obrys mi nie działa z tej strony. I tutaj przy końcu przyczepki, ale nie widać tego. Czekajcie, ja to widzę. That's it! Mam teraz 24/7. Podpięty jestem pod przyczepkę. Kurwa, niezły bajer. Volvo, no. Kolega mnie tutaj pyta, czemu nie jeżdżę Volvo. No mówię mu, że ja nie mam nic geja, nie? Ale fajnie. Cześć, masz Volvo? Tak. O, długo jesteś ze swoim chłopakiem? Już ponad rok. <laughs> O kurde, ale kamerka tutaj jest. Fajnie, fajnie, powiem ci. Fajnie, cieszę się. Dobra, na razie, bo muszę to... Tu jest praca, chłopie, to nie jest tak, jak myślisz, nie?
To tylko ja ci.
Jadę raz na miesiąc, rzadko, ale z klasą. Ty, dobre to jest, nie? Rzadko, ale z klasą, no. Auto klasą, na razie. Ja tu zastawiłem ulicę, ale muszę być twardy i czesać się na bok. To robię tak. Awaryjne światło. Ryj jak rakieta i jadę. Dobra, okej. Synek, miałeś jechać ze mną, ja już się tu ładuję. U pana, wiesz? Siedź, kumplu, siedź. Siedź, przyjacielu, siedź, no. Twoje gumy. Powiem wam dziwnie, mogłem trochę chyba najechać naprzód. Zobaczymy, czy mnie nie będzie rzucać. Ale dziwnie na tym zawiechu stoi. Chyba że się włączy jakiś tryb holowania i go trochę obniży. Powiem wam tak, śmigam. Jedzie się normalnie, jadę ile? 110 jadę. Tylko że problem jest taki, że jak czasami się zapomnę. Wiecie, o co chodzi? Pyk, pyk, doda się gazu i o kurde, mówię, coś mnie rzuca. Ja patrzę nagle 120, nie? Jakbym najechał nim troszkę do przodu bardziej na hak, bo jednak to zawieszenie jest wyżej, to myślę, że by było wiele lepiej. Ale ogólnie to się spoko jedzie, nie? 115 i luzik. Powiem wam, dojechałem sobie. Muszę jeszcze parę metrów przejechać, ale to już muszę się zrzucić. Nie, no nawet spoko. Nie ma tragedii.
Wiecie, co się dzieje? Nigdy by tu nikt nie przyjechał na tą gazownię, nie? Ale oczywiście jak Michael przyjechał, to przyjechali, nie? Volvo, czy można chcieć coś więcej od życia? Jak to się mawia, panowie, biedy to oni nie widzieli, dopóki ja tu nie przyjechałem. 70 km, 7 stówek. Tak to jeszcze można jeździć, a średnio 100 zł wychodzi za 100 km. Kurwa. Jak na pana z przyczepką, to patrzcie, co tu się dzieje, panowie. Brrr, przyczepki tylko nie widać. <laughs> Nawet lepiej, bo jest przez te progi, przez te nadkola, sorry, jest tak poszerzany, że można by lekkie gabaryty wozić na szerokość. Dzwoniłem do serwisu o swój, nie? I mówię mu co i jak, bo mi kazał dzwonić do serwisu. W sensie serwisu, nie do salonu już, tylko do serwisu. Mówi, podałem mu, mówi, ale to... A, mówi, dobra, już wiem jaki panie, ja już ten VIN samochodu znam na pamięć. Czekamy na części, bo jeszcze nie ma jakichś uszczelniaczy, nie? Coś tam na wale miało być rozrobione. Ja mówię, panie, dajże pan numer części, podjadę do Intercarsu i wam to przywiozę, mówię. W pół godziny i będzie po robocie. Mówi, no nie, nie, nie możemy, no i działają, żeby naprawić mój samochód. Eter przepowiedział, że idzie wojna. Wyliczył i powiem wam, że może coś w tym być. I chciałbym sobie jeszcze pojeździć nowym samochodem, zanim światło zgaśnie, kurwa.